W drugiej połowie wakacji ruszyły prace przy remoncie drogi wojewódzkiej sześćset dwadzieścia siedem, która biegnie przez centrum Ostrowi. Budowy obejmą ulicę Lubiejewską, Grota Roweckiego i trzeciego Maja do skrzyżowania z ulicą Pocztową i Dubois. To bardzo dobra i wyczekiwana przez mieszkańców wiadomość, gdyż na niektórych odcinkach jezdnia jest w fatalnym stanie.
Pamiętamy, mieszkańcy pamiętają zapewne, kilka, może już około dziesięciu lat temu był realizowany remont ulicy właśnie Dubois i ulicy Małkińskiej. Dociągnięty ten remont został do skrzyżowania przy zusie, tak mówiąc najkrócej. A pozostała część, czyli właśnie trzeciego maja, Grota Roweckiego i Lubiejewska, miała być realizowana wkrótce. I jak to często bywa, to wkrótce przesunęło się o ileś lat i teraz jest wreszcie realizowane. Cieszę się, że przekonujący to był argument z, z naszej strony dla Zarządu Dróg Wojewódzkich i że wreszcie doszło do tej realizacji. Co prawda pierwsze plany były dużo bardziej rozbudowane, jeśli chodzi o, o ten remont, ale skończyło się na generalnej wymianie nawierzchni, wymianie na terenie samego miasta, tutaj w centrum również chodników.
Trzeba mieć świadomość, że mamy w województwie trzy tysiące kilometrów dróg wojewódzkich. Sukcesywnie je modernizujemy, remontujemy. One są szczególnie kosztowne w obrębie miast, bo czasami wymaga to też skomplikowanych przebudów dotyczących różnych instalacji, ale przyszedł czas również na tą drogę i ja też się cieszę, że ona jest realizowana już w tej chwili, no i będzie na dalszych odcinkach realizowana, przetargi właśnie rozstrzygamy.
Wiemy już, że województwo zaczęło prace projektowe nad budową tak zwanej małej obwodnicy, która połączy ulicę Małkińską z węzłem przy węźle Podborze, łączącym drogę ekspresową S osiem z nowo budowaną S sześćdziesiąt jeden. Wtedy to właśnie obwodnica będzie stanowić ciąg drogi wojewódzkiej, a dotychczasowa sześćset dwadzieścia siedem przejdzie w zarząd miasta. W kontekście tej drogi trudno pominąć temat odwodnień i kanalizacji, szczególnie przy banku spółdzielczym, gdzie po ulewnych deszczach woda potrafi sięgać po kolana. Remont drogi ma odprowadzanie wody poprawić, ale nie zlikwiduje problemu całkowicie.
No niestety tym remontem to się nie da tego zrobić, ponieważ najprawdopodobniej przed miastem Ostrów Mazowiecka jest w jakiejś perspektywie dłuższej przebudowa kanalizacji deszczowej, ale począwszy od wykreowania zbiornika retencyjnego odbierającego w szybkim tempie wodę zastawem. Przy czym zależeć to będzie wszystko od aury. Jeśli deszcze nawalne będą nas nawiedzały z taką częstotliwością jak w tym roku, jeśli będzie to ogromny problem gospodarczy, zalewanie miasta, wtedy budżet miasta będzie musiał do tego podejść. Radni zarząd samorządu. A jeśli te deszcze nie będą aż tak uciążliwe, wtedy nasza kanalizacja ze spokojem poradzi sobie z odbiorem wody.
Zakończenie remontu drogi wojewódzkiej planowane jest na jesień. Możliwe jest, że wystąpią opóźnienia, ale najpewniej nową nawierzchnią na ulicach Lubiejewska, Grota-Roweckiego i trzeciego Maja ostrowscy kierowcy będą cieszyć się jeszcze w tym roku.